No i ja sobie właśnie wtedy powiedziałem, że Makita to jest shit i nie będę jej kupował już nigdy więcej. Dewalt w Europie jest chyba najbardziej popularną marką ze względu na dostępność. Ale jednak osobiście uważam, że Ameryka stoi Milwaukee. Halo, siemaneczko. Równo rok temu nagrałem w tym miejscu, czyli w Home Depot, odcinek na temat narzędzi. Odcinek okazał się przypadkowo niezwykłym sukcesem dla mojego kanału. Osiągnął 170 tysięcy wyświetleń dosyć szybko. Przyniosło mi to olbrzymi sukces, że tak powiem, i chciałbym wrócić do korzeni. W dzisiejszym materiale będzie film porównania narzędzi Milwaukee, Dewalt i trochę Makity, liznę. Film na temat Makity będzie jeszcze kolejny. I tak być może możecie powiedzieć, że to jest kolejna próba podniesienia oglądalności kanału, atrakcyjności moich filmów. I macie rację. Taki jest cel tego odcinka. Niewątpliwym plusem dodatnim w tym wszystkim jest to, że uwielbiam tu być i uwielbiam to <laughs> nagrywać tutaj w tym miejscu. Ale nie przedłużajmy. Witajcie. Pięknie te wróbelki ćwierkają. Witamy w Home Depot. Swoją drogą jestem tutaj w tym sklepie tak często, że powinni mi pensję płacić. Ja myślę, że jakbym stanął w kolejce, tam gdzie płacą pracownikom pensję, to oni by się w ogóle nie zorientowali. Przebijali mi piątki. O, siema Sylwek, w końcu jesteś po wypłatę. <laughs> Tak często tu bywam. No i się zaczyna. Promocje. Kupujesz. O, to jest maszynka, szlifierka, której nie polecam. Nie chcecie jej. Kupiłem ją. Kosztuje 149 dolarów. Albo może być za friko. Jeśli kupicie ten zestaw, to czyli baterię piątkę z chargerem, z ładowarką, dostaniecie któreś z tych narzędzi za friko. To są dobre promki. Mam to, mam to, mam tą senderkę, bardzo fajna senderka. Odkurzacz sobie tu podpinam i ciśnie. Mam większą, o, mam też to. I to też chyba jakoś tak, że to miałem z Afriko. To jest ten multitool. A nie, to są zwykłe, ja mam te Fuela. To są zwykłe, ja mam wszystko Fuela. To mam chyba zwykłe, bo nie było Fuela do kupna. A ta szlifierka to badziew. To jest najgorsza szlifierka, tego nie kupujcie. Tak, ja już nie widzę jej tutaj na wystawie, tej szlifierki, ale cofnijcie sobie fragment i nie kupujcie tam tego badziewia. Łożysko jest tak wybite, a od razu, jakby po przycięciu, i tarcza nie obraca się równo, tylko ma bicie. I no nie idzie prosto, ładnie uciąć czegokolwiek, co potrzebujesz. Dzisiaj będziemy mówić trochę o tym sprzęcie, ale chcę się skupić na DeWalcie.
Pierwsze co chciałbym sprawdzić, czy te narzędzia są faktycznie tańsze. Bierzemy coś, co ostatnio kupiłem, czyli mamy klucz udarowy. Parametry będą takie: 1300 feet LBS max i 1400 torque, 349 dolka. W zestawie jest torba i jedna bateria. Bateria jakiej wielkości? Piątka chyba. Tak, to jest piąteczka bateria. Idziemy na Milwaukee. Klucz wygląda zupełnie podobnie. A to nie jest ten, który ja kupiłem. I mamy za 399 też zestaw z baterią. I jest tutaj napisana, jaki jest wielkość baterii. No nie jest, a ze zdjęcia mogę. To wygląda mi na piątkę tak wielkościowo. Czyli jest nieco droższy. Zestaw bardzo podobny. Różnica 4 dych to jest tak naprawdę żadna różnica. Nie możemy przejść obojętnie około zakrętarki od firmy Makity. Nie zakrętarki, tylko klucza pneumatycznego Impact. I my tutaj mamy sam klucz. Jest za 329, bez niczego. Bez żadnych zestawów. Czyli jest najtaniej, ale nie masz baterii i ładowarki i torby, która tam kosztuje pewnie w okolicach, powiedzmy bateria. Tyle kosztuje 194 dolki. A mamy baterię, ładowarkę 4 amperogodzin, czyli to wychodzi najdrożej w takim, ale wiadomo, że w zestawach to tam zawsze kilka dolarów jest taniej. Natomiast chcieć kupić sobie zestaw baterii i ładowarki od firmy Dewalt, jest to koszt 180 dolarów. Tutaj to, że on tutaj ma, że o 20 napięcie, to nic nie znaczy tak naprawdę. Ale tu jest piątka w zestawie. Tu w takich kartonikach to jest sprzedawane. No i oczywiście mamy zestaw 179, czyli chyba taka sama cena dokładnie za baterię piątkę i ładowarkę od firmy Milwaukee. Te same ceny. Mi to konkluzja nasuwa się sama, to jest zmowa producentka, te same narzędzia, czy te same narzędzia różnych marek kosztują tą samą cenę. Dla mnie to jest normalnie zmowa. No to nie ma co ukrywać. Kupiłem sobie ostatnio taką szlifierkę, tylko oczywiście, że firmy Milwaukee. Sama szlifierka, nie pamiętam ile kosztowała. To jest, chyba to jest to, z regulacją obrotów.
Tak się prezentuje. Cena 270 dolka. Nie znalazłem do porównania szlifierki od Milwaukee z regulacją obrotów. Tu mamy taką, ale to jest zwykła, bez funkcji regulacji obrotów. Ciekawe, czy nie mają w ofercie, czy po prostu tutaj w sklepie nie ma. Zaraz popatrzmy. Tak, no jakby nie widzę tutaj tej szlifierki. Natomiast jest radio, które miałem w Polsce. To radio, bardzo fajne radyjko. Ja jestem sparzony do narzędzi Milwaukee, do narzędzi firmy Makita, ponieważ używałem ich w Polsce i bardzo często musiały jeździć na serwis albo na zwroty i tak dalej. Miałem olbrzymią taką myjkę ciśnieniową firmy Makita. Zapłaciłem za nią ponad 3,5 tysiąca dolarów, zepsuta, złoty, zepsuta po pierwszym roku użytkowania. Sporadycznie, nie jestem jakimś, wiecie, umyłem u siebie kostkę, jakąś elewację i szlak ją trafił, pompa się zatarła. No, nie wiem, czy uważacie, że porównywanie zakrętarek i wkrętarek jest istotne? Zestawik, 4 stówki, zakrętarka, impact i hammer drill. To jest taki podobny zestaw, jak ja mam. W zestawie jest szóstka, dwójka, torba i ładowarka za 400. O, uważam, że to stanowisko jest najuboższe, najmniejsze w porównaniu do DeWalta, który zajmuje tyle. Makita zajmuje tylko tyle. A Milwaukee mamy jakby wszędzie te otwornice, nieotwornice, różne, wszystkie rozmiary, zestawy. Jest tego pełno. No i tutaj mamy ten sam zestaw. Fuela, dwie baterie, dwie takie same, to są piątki. Ta sama cena oczywiście. Teraz tak naprawdę to do Was zależy, który system wybierzecie i tylko się chodzi o to, żeby jego trzymać. W Ameryce jest jeszcze jeden system, czego nie widziałem w Europie, jest to Rigid. Też mają swoje klucze. Jak wynika z tego, z 249, cena jest ta sama. Ja bym się nie zdziwił, jakby to wszystko jedna fabryka klepała, naklejała tylko różne metki. To są też bezszczotkowe już wszystkie narzędzia. Multitoole, przecinarki różnego rodzaju, frezareczki. To jest to samo dokładnie to, co mają konkurencji. Czy to w ogóle nie ma konkurencji? Wiem, że powiem coś, co wielu ludzi zszokuje.
To jest dla majsterkowiczów do domu, nie do roboty, nie do zarabiania kasy. I tyle. Spójrzmy na cenę tego Ryobi. Klucz jest tutaj 1170. Jakbym miał za dużo pieniędzy, to bym ją wziął i zaczął na testy, puścił. I kosztuje 219 dolarów, ta największa. Półcalowy klucz. 219 jest zdecydowanie taniej, a wydaje zdecydowanie, no wcale nie tak taniej jest, powiedzmy 4 dychy różnicy między tym, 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 ten się okazuje najdroższy. I tym w zestawie jest 349, stówka drożej jest, ale to za zestaw, więc on na pewno będzie tańszy, bo bateria, torba i ładowarka to tam pewnie ze 150 dolka, 170. Tak, na szybko chciałem tylko Wam pokazać, że jestem, że nagrywam. Mam nadzieję, że coś tam wyciągniecie. W Dewalcie możemy jeszcze spotkać takie małe młotki, wiertareczki. To jest, pamiętajcie, to jest tylko do wiercenia się nadaje. To jest tak samo. To nie są rzeczy, którymi się kuje. To są po prostu wiertarki. To, że ma funkcję samego młotka, to jest moim zdaniem błąd producenta. To są bardzo niedoceniane przez amatorów narzędzia, ale są znakomite. Jak kręciłem dużo płyt w Polsce, to ich używałem. To jest profesjonalne też, jak robisz dużo płyt. Wycinasz sobie otwory na puszki, na gniazdka i tak dalej. Taka frezarka, można powiedzieć. No, to znacie, to znaczy lisiogon, czy jak to tam to się nazywa, sozo. Mamy dwie wersje, mamy jakieś tam ceny, pilarki z różnymi tarczami. Tego nie mam, nigdy nie używałem, nie potrzebowałem, tak samo tych pilarek nigdy nie używałem. Mamy klucze na M20. Multitool, frezareczka, ceny, no ja mówię, to jest zmowa. Oni wszystko mają jedną cenę ustaloną, żeby dać ludziom, żeby ludziom się wydawało, że mogą sami zdecydować, jakich narzędzi chcą używać. Wszystko moim zdaniem jakość musi być porównywalna, nie ma lepsze, gorsze. Jedno narzędzie, załóżmy wkrętarka firmy Dewalt będzie lepsza od wkrętarki firmy Makita, ale już szlifierka będzie lepsza tej, także to jest, wiecie, serwis musi na czymś zarobić, musi z czegoś żyć, więc to wszystko jest tak skalkulowane, żeby ludzi nie zniechęcać, a jednak teoria spiskowa wyszła, co? Dobra, trzymajcie się, zostańmy w kontakcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.